Dzień dobry moi drodzy, piękny dzień, słuchajcie. Słoneczko świeci, co prawda z drugiej strony, za domem. O, teraz możecie zauważyć. Śniegu jest co niemiara, ale poradziliśmy sobie tutaj, odśnieżaliśmy z Zuzią. No, powiem wam, że jak się nie odśnieża tak na zaś od razu, to potem jest troszeczkę machania. Dzisiaj przyjeżdżają osuszacze, więc trzeba będzie je złożyć, w sensie nowe osuszacze, więc trzeba będzie je złożyć. Myślę, że trzeba zająć się w końcu tymi lampkami i tymi choinkami pościągać. Co prawda choinki muszą, znaczy choinki, świerki muszą zostać, bo na razie nie można ich wkopać i nie ma co z nimi zrobić, więc one tutaj zostaną. No ale lampki już mogą sobie wyjechać i dzisiaj też rozpalimy sobie, słuchajcie, balię. Trzeba ogarnąć, odśnieżyć taras, rozmrozić balię, narąbać drewna. Tak patrzę, słuchajcie, na te tuje, ale widzę, w ogóle zobaczcie, ile śniegu. Ale widzę, że one tutaj powstały. O nie, nie wszystkie niestety. Właśnie były sytuacje, gdzie i takie rzeczy się zdarzały, więc trzeba im troszeczkę pomóc. Przejdziemy sobie teraz całą działkę. Nie spodziewajcie się tutaj jakichś fajerwerków, taki luźny vlog z takich prac porządkowych zimową porą, żeby też mieć na pamiątkę, jak to wygląda. Także co? Wstawać, leniuchy. No, powiem wam, sporo tego śniegu tutaj u nas napadało. Co prawda dzisiaj jest chyba nawet plusowa temperatura. Natomiast było mroźno. Przez kilka dni było naprawdę mroźno. Wszyscy trąbili, że ten śnieg się nie będzie utrzymywał, a jednak się utrzymał i jest go, słuchajcie, całkiem sporo. Tutaj zaczyna się rabata, zobaczcie, nawet jak zasypało oczyszczalnię. Tutaj takie gałązki to zostawiam. Piękny żółty śnieg, prawda? No i zobaczcie. Zobaczcie tam w ogóle, jak zasypało. Jaka fajna pokrywa, jak to fajnie wszystko wygląda. No a śniegu jest tak ponad kostki, bym powiedział. Także troszeczkę już napadało. Powiem wam, ten gość żre śnieg, a potem jest chory. Kaszle, prycha, ale się tu pokładły dziady.
Budki na miejscu. One już są chyba z nami 2 lata. Ja powiem wam, że ja z nimi nic nie robiłem, ale nie wiem, czy to będzie widać. Jak możecie zobaczyć, tam były takie malutkie dziurki, a teraz są powiększone. I to stało się już po pierwszym sezonie. Widziałem tam w środku, raz zaglądałem po sezonie i czyściłem te budki. No i widziałem, że faktycznie te gniazdka były tam uwite, tylko pytanie, czy tam akurat dobierał się jakiś osobnik do gniazda, czy po prostu ptaszki sobie powiększyły ten otwór, bo tutaj zobaczcie, ten otwór już jest normalnej wielkości. Co tutaj? O, te maluszki. Ja nie wiem, pewnie z tymi maluszkami trzeba będzie coś zrobić. Pewnie je w ogóle przesadzę, wysadzę i posadzimy jeszcze te tuje, które mamy. Powiem wam, że czas leci nieubłaganie, no a wypadałoby już zająć się gdzieś tam planowaniem ogrodu i tych wszystkich nasadzeń, a dodatkowo no ja czekam cały czas na wiosnę, czekam na wiosnę, żeby można było działać, żeby można było z tym wszystkim, co tutaj jest, działać. Tutaj trzeba będzie siatkę na krety założyć, posiać trawę, dosypać ziemi, cały ten przód ogarnąć. O, cyk. Gościu. Zobaczcie, tutaj poprzewracało. Ta już uschła wcześniej. Ta, myślę, jest w porządku. Ale tutaj mamy właśnie kilka sztuk, z którymi można by było jeszcze podziałać i jeszcze coś zrobić, ale ja widzę, że tutaj, kurczę, poprzewracało. Także nie wiem, co będzie z nimi na wiosnę. Może nie będzie tak źle. Może sobie poradzą i będzie można je jeszcze gdzieś tam wsadzić, no bo wiecie, tyle czasu w doniczce to lipa. Tego jak złamało tutaj, zobaczcie. Dobra. To chyba już wszystkie. Tak, tak mi się wydaje. No i co? Lecimy dalej z tematem. Płytek, zobaczcie, ubywa. W zasadzie już mam prawie skończone detale, jeszcze jakieś fugowanie i pokażę wam materiał. Ale załatwiłem sobie tutaj od sąsiada, słuchajcie, pieniek, bo nie miałem pieńka. Wcześniej wam mówiłem właśnie o tym, że nie mam jak rąbać tego drewna do bali. I sobie taki pieniek załatwiłem. Myślę, Gitara. Zaraz go przeniesiemy do tyłu i będziemy działać z tematem. Trochę tego śniegu nawiało. Zgarnę. Zgarnę tylko, żeby mógł podnieść sobie pokrywę. A teraz nie dam rady przecież. I zobaczymy, jak to tam zamarzło. Bo generalnie to, że tutaj zamarzło, to jest raczej oczywiste, aczkolwiek są już plusowe temperatury, więc nie ma tragedii. I pewnie ta tafla z góry jest zamarznięta. No i słuchajcie, przy takiej zamarzniętej bali, no niestety trzeba liczyć godzinkę więcej na to, żeby ta temperatura była odpowiednia. Złodziej! Dawaj to z powrotem. Dawaj z powrotem to. Wiecie, nauczony doświadczeniem rozpalania i jakości tego drewna, z racji tego, że to nie było jakoś super długo sezonowane. W przyszłym roku oczywiście będzie, bo zamówię sobie z 2-3 metry, zrobię tutaj albo tam drewutnie i będzie spoko. Natomiast teraz muszę ciąć po prostu, rąbać na mniejsze kawałki, żeby to się po prostu szybciej paliło, żeby utrzymywać dobrą temperaturę w piecu, żeby po prostu cały czas był ogień i żeby ta temperatura była na tyle w porządku, żeby faktycznie to zajęło 4-5 godzin, a nie 7 na przykład. Bo rozpalanie, słuchajcie, takiej bali ma to do siebie, no że cały czas trzeba tą temperaturę podnosić w piecu. Ona cały czas musi być bardzo wysoka i dopiero w momencie, kiedy tak naprawdę woda jest w odpowiedniej temperaturze, swoją drogą nie mam jeszcze termometru, to dopiero wtedy można dorzucić jakiś większy bal, żeby to się tylko tliło i tą temperaturę podtrzymywało. I wtedy jak się tak rozpali, słuchajcie, to powiem wam, że kilka godzin spokojnie można korzystać i ta temperatura wody jest ciągle taka sama.
Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o rozpalenie, to Ameryki tutaj nie odkryję. Na dół staram się wrzucić jakieś tam średniej wielkości kawałki. No i wyżej oczywiście mniejsze. Zazwyczaj rozpalałem też z takim suchym drewnem, takim kupnem, co możecie kupić tam w każdym markecie budowlanym i wtedy to jest szybciej. Natomiast teraz nie mam, no więc postaram się ułożyć to jakoś tak z tych małych. Mam nadzieję, że jest to na tyle suche. Do tego tu rzucam taką zwykłą rozpałkę do grilla. Używam takiego palnika gazowego, więc myślę, że powinno być w porządku. A co by nie mówić, to i tak najlepszym rozpalaczem będą zwykłe kawałki palety. <laughs> Palniczek. No i niech się rozpala. Jeśli chodzi o mocowanie tych lampek <clears throat> na klipsy, to zdało egzamin. Także bardzo fajnie. Można teraz łatwo sobie to zdemontować. I będzie na przyszły sezon. No i ogarnięte, zdjęte. Zupełnie inaczej wygląda dom teraz. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje w piecu, bo zostawiłem ten gaźnik. Gaźnik, ten palnik. Czy to się już rozpaliło? Czy można zamknąć? Czy nie można? Powiem wam, że czasami fajnie tak mieć taki luźniejszy dzień i nic nie musieć i nic nie robić. A jak coś robić, to tylko i wyłącznie dla własnej przyjemności. Wezmę jeszcze, słuchajcie, rzeczy, bo trochę tych rzeczy jeszcze z mieszkania zostało. No i musimy to z Zuzą po prostu przebrać. Co trzeba, to wyrzucić, znaczy co trzeba, to zostawić, a co nie, to robi out. Przebiorę już te rzeczy, które moim zdaniem się nadają, żeby potem Zuzia tylko zerknęła, co do wyrzucenia, co ona chce zatrzymać i zobaczymy. Tu jest mój w ogóle plecaczek multimedialny, w sensie jakieś tam kamery, uchwyty, nic dla ciebie tu nie ma. Kupiłem i tak leżał w szafie, nie? Nie używany. Ale może coś jeszcze z tego będzie. To zostaje. Dronix zostaje. A, tu jest puste pudełko. To od razu robi out. Tu jakieś słuchawki. To też robi out. W takich rzeczach akurat przyda się nie jestem, nie? Karty gentlemanów to pewnie zostają. To chyba takie pudełko jeszcze od majstrów, to też zostaje, przyda się. <laughs> Przyda się.
Kabelek się przyda. O! Tu są rarytaski. Czemu ja mam dwa takie same i to jeszcze najtańsze? To chyba z mieszkania jak coś robiłem. No dobra. Niech będzie. Silikon out. Karty mogą być. Odżywka do choinek. Out. Dobra. Także co? Zabieram rzeczy, które idą do garażu. A potem sobie już w garażu będę robił porządek, jak już będę miał wszystko ogarnięte. Dobra, przyjechały osuszacze. Jestem w garażu. Zobaczcie, w ogóle mały spoiler mogę wam zrobić. Wszystko już jest ładnie, pięknie położone. Oprócz tego, tu już jest kratka osadzona, więc zostało mi do dorzucenia kilka płytek, ale to niedługo będzie materiał, więc pewnie sobie zobaczycie, jak się z tym wszystkim bawiłem. No i co? Dwie sztuki, kolejne większe, jedna mniejsza, plus jeszcze jeden czujnik zamówiłem. No śmiga, to trzeba inwestować, więc teraz rozpakuję je, pokażę wam, jak to wygląda. Trzeba je skręcić i będą śmigać. Mam taką nadzieję. W ogóle zobaczcie, miernik wygląda w ten sposób, on jest bezinwazyjny i do mierzenia właśnie wilgotności, mam nadzieję, że będzie widać. Przystawiamy sobie, mierzy 0, 4, 0, 5, znaczy 0, 0, 5, 0, 0, 3, 0. A teraz świeża wylewka, którą robiłem 24 godziny temu. Cyk. 1. 1. Także generalnie działa. Tabelka, cyk, wilgotność i według tego można sobie jechać. Osuszacz jak przychodzi, wygląda w taki sposób. Kółeczka, tu jeszcze uchwyty, więc trzeba to poskręcać. No i dobra, złożone, mniejszy sobie chodzi, bo tego modelu jeszcze nie miałem, więc sobie ogarniam co i jak. Zamówiłem w ogóle też takie naklejki reklamowe, informacyjne, żeby było wiadomo, że to jest od nas, więc teraz czekam. Kastry właśnie. Zamówiłem, słuchajcie, i wyobraźcie sobie, że przyjechał, znaczy w sumie nie przyjechał kurier. Miał przyjechać, nie przyjechał, nie zostawił żadnego wizo, dostałem tylko SMS-a, że jest do odebrania w urzędzie pocztowym. Gnoje, po prostu gnoje, ale mam przedłużacze, więc przedłużacze jeszcze przygotuję i będzie finito.